Dzień dobry! Serdecznie witam Państwa w kolejnym programie Akcenty Polskie. Najważniejszym wydarzeniem ostatniego tygodnia były obchody sto pierwszej rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Na pamiątkę jedenastego listopada, który zajmuje szczególne miejsce w sercach oraz pamięci wszystkich Polaków w Polsce i na całym świecie, odbywają się uroczystości nawiązujące do tego szczególnego dnia w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Jak co roku, również w Dyneburgu Polacy pamiętali o tych radosnych wydarzeniach, które przyniosły Polsce niepodległość po stu dwudziestu trzech latach rozbiorów. Temu wydarzeniu poświęcimy większą część naszego programu. W poprzednim programie opowiadaliśmy o wystawie historycznej w Domu Polskim. Dzisiaj jeszcze raz wstąpimy do Galerii Domu Polskiego i zobaczymy, na jaki wspaniały pomysł wpadła nauczycielka języka polskiego Marzena Bernacka-Basek, która w okresie świętowania niepodległości lekcję historii przeniosła właśnie tutaj, do Centrum Kultury Polskiej.
Historię należy znać. I nie tylko historię Polski z podręczników, ale również historię miejscowości i kraju, w którym się urodziłeś. Historię, której nie przeczytasz w książkach z biblioteki. Dlatego zajęcia zostały organizowane w postaci questu. Quest jest rodzajem gry terenowej. Celem zabawy jest zwrócenie uwagi na pozornie zwyczajne miejsca i historie związane z daną miejscowością. Ale dzięki atrakcyjnemu przedstawieniu tych elementów w postaci zagadek czy wskazówek zwraca się uwagę na wyjątkowość tych miejsc oraz postaci, które tworzyły tę lokalną historię. Po zajęciach nauczycielka Marzena Bernacka-Basek podzieliła się swoimi wrażeniami i wytłumaczyła, co kryje się za słowem quest.
Lekcja historii języka polskiego jednocześnie i historii nie tylko polskiej, ale również miejscowej, łatgalskiej, ponieważ gościmy dzisiaj w Centrum Kultury Polskiej z klasą dziewiątą Polskiego Gimnazjum, wkrótce z klasą dwunastą, klasą dziesiątą i jedenastą, po to, żeby skorzystać z tej wspaniałej okazji, że jest tutaj wystawa na temat Polaków w Łatgalii, ludzi, którzy o polskość tutaj też walczyli, ale też budowali historię tego miejsca. Chcemy, żeby nasi uczniowie w sposób aktywny, interesujący poznali tę historię i zapamiętali jak najwięcej informacji. Z tego powodu też przygotowałam quest, żeby młodzi ludzie mogli po prostu bawić się, rywalizuje, rywalizować również, ale w ten sposób zdobywać więcej informacji i mam nadzieję lepiej je zapamiętywać. Młodzież gra drużynowo. Podzieliłam Te trzynaście osób, które przyszło na cztery drużyny i ważna jest tutaj współpraca między dziećmi w zespołach. Oni muszą pracować, wymyślać strategie. Zadania były różne, trzeba było i rozwiązać krzyżówkę i były elementy kodowania, które współcześnie są bardzo popularne w edukacji jako taki nowy nurt edukacyjny. Trzeba było również wykorzystać nowe technologie, czyli umiejętnie sczytać kod Q R. Drużyny rywalizowały ze sobą. Najlepsza drużyna mogła uzyskać dodatkowe punkty za najszybsze, naj-, najszybciej rozwiązane zadania, po czym musiała się udać jeszcze do strażnika czasu, który zadał dodatkowe pytania, bo sednem tej gry jest to, że dzieci przenoszą się w czasie do roku szesna-, do wieku szesnastego i poznając historię poprzez wieki mają szansę wrócić do roku dwa tysiące dziewiętnastego, ale również zdobyć bardzo dobre oceny z języka polskiego. Zwyciężyła drużyna, która najszybciej i najtrafniej rozwiązała te zadania i dostała kupony na dziesiątkę z języka polskiego. Drużyna, która była troszeczkę za nimi, kolejna drużyna, która również z sukcesem rozwiązała quest, dostała kupony na dziewiątkę.
Jesteśmy przekonani, że po takich zajęciach wiedza o lokalnej historii i dziejach Polaków na Łotwie na długo utrwali się w głowach naszej polskiej młodzieży.
Świętowanie niepodległości Polski trwało prawie tydzień, od niedzieli dziesiątego listopada do soboty szesnastego listopada, kiedy nastąpiła kulminacja, uroczysta akademia i koncert w Dyneburskim Pałacu Kultury. A teraz po porządku.
dziesiątego listopada w kościele pod wezwaniem Serca Jezusowego w pięknie przystrojonym sanktuarium zebrali się dorośli, dzieci i młodzież, żeby wspólnie dziękować Bogu za dar wolności. Mszę świętą celebrował ksiądz Andris Szewels, który zawsze troszczy się o dobro Polaków i jest z nami na wszystkich naszych uroczystościach. W trakcie mszy dzieci z zespołu Kukułeczka wolnym i podniosłym pochodem złożyły dary. W polskich strojach ludowych byli naprawdę barwnym upiększeniem napełnionego światłem jasnego kościoła. We mszy świętej wzięła udział ambasador R P w Rydze pani Monika Michaliszyn. Następnego dnia w święto Niepodległości jedenastego listopada przedstawiciele Związku Polaków i władz miasta zebrali się na Słobódce przy krzyżu poświęconym poległym legionistom polskim. W uroczystości wzięli udział ambasador R P na Łotwie Monika Michaliszyn, mer miasta Andrzej Selksniņš, wicemerowie Janis Lačplesis i Janis Dukszyńskis, szefowie Straży Miejskiej Gennadij Kamiński, Aleksander Linkiewicz, duchowieństwo oraz nasi dawni przyjaciele z Łukowa. Zebrani oddali hołd żołnierzom, którzy przyczynili się do wywalczenia niepodległości. Zabrzmiały hymny, mocne i patriotyczne słowa. Nad głowami zebranych podniosły się biało-czerwone i karminowo-białe flagi. Kwiaty i znicze wciąż wyrażają nie tylko naszą wdzięczność, lecz symbolizują również pamięć i chęć działania na rzecz rozwoju naszych państw.
Po złożeniu wieńców zgromadzeni przy krzyżu wzięli udział w akcji Niepodległa do hymnu. To jedyne w swoim rodzaju wydarzenie zapoczątkowane rok temu w setną rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Pragniemy przenieść tę nową tradycję na kolejne stulecie i dać wszystkim możliwość zaśpiewania hymnu wspólnie z bliskimi, przyjaciółmi i sąsiadami. W taki właśnie sposób możemy udowodnić, że potrafimy zjednoczyć się w tak wyjątkowym dniu dla naszej ojczyzny Polski. Poprzez wspólne odśpiewanie Mazurka Dąbrowskiego możemy pokazać, że w kolejną rocznicę odzyskania niepodległości jesteśmy jedną biało-czerwoną rodziną. Pomysłodawcą i koordynatorem akcji Niepodległa do hymnu jest Biuro Programu Niepodległa. Jak co roku Przedszkole Polskie w Dyneburgu uczciło najważniejsze święto dla Polaków, jakim jest jedenastego listopada, Święto Niepodległości Polski, połączone również ze Świętem Niepodległości Łotwy. Z tej okazji piętnastego listopada odbył się uroczysty koncert o tematyce patriotycznej, podczas którego dzieci w odświętnych strojach zaprezentowały program artystyczny. Dominowały barwy narodowe oraz wzruszenie. Uroczysta akademia rozpoczęła się od prezentacji umiejętności wokalnych i tanecznych przedszkolaków, które zostały nagrodzone gromkimi brawami. Od małych lat nasze dzieci są wychowywane z miłością do ziemi ojców Polski oraz ojczyzny Łotwy. Jesteśmy przekonani, że duch patriotyzmu, jak i pamięć o wydarzeniach sprzed wielu lat muszą być stale podtrzymywane. Troska o wartości, o które walczyli nasi przodkowie, powinna żyć i jednoczyć nas. Nigdy nie powinna nas dzielić. Tegoż dnia wczesnym popołudniem odbyła się niepodległościowa uroczystość w Polskim Gimnazjum imienia Józefa Piłsudskiego, połączona z uroczystością otwarcia szkoły podstawowej przy ulicy Maries jeden po renowacji. W przepełnionej po brzegi świeżo błyszczącej sali widowiskowej zgromadziły się setki uczniów, nauczycieli i rodziców. Tak dużo V I P-ów tutaj jeszcze nie było. Mer Daugavpils, wicemerowie, kuratorium oświaty, kierownictwo firmy budowlanej, duchowieństwo. Po przemówieniach mera, dyrektora Biura Polonijnego Senatu R P Grzegorza Seroczyńskiego oraz konsula R P Małgorzaty Hejduk-Gromek nastąpiło przecięcie symbolicznej wstęgi. Przemówienia przeplatały się występami chórku szkolnego, harcerzy oraz zespołu tańca ludowego Kukułeczka.
To jest wielki sukces i wielkie osiągnięcie, że się udało zrealizować tak ważny i piękny projekt. Wreszcie nasi milusińscy będą uczyć się w znakomitych warunkach.
jedenastego listopada to dla każdego Polaka dzień, w którym nierozerwalnie radość splata się z zadumą i refleksją. Naszej radości nie możemy ukrywać, gdyż odzyskanie przez Polskę niepodległości było wydarzeniem długo oczekiwanym, wymarzonym przez kilka pokoleń Polaków. Nasza zaduma i refleksja należy się tym, którzy oddawali swoje życie za wolność i niepodległość ojczyzny.
Radość i dumę Polacy z Dyneburga i całej Łotwy wyrazili podczas uroczystego ogólnołotewskiego koncertu z okazji Dnia Niepodległości zorganizowanego przez Centrum Kultury Polskiej w Daugavpils wraz ze Związkiem Polaków na Łotwie, który odbył się szesnastego listopada w Dyneburskim Pałacu Kultury. Zgromadził on nie tylko Polaków z naszego miasta, ale również naszych rodaków i przyjaciół z Rygi, Jurmały, Tukumsa, Lipawy, Jełgawy, Rezekne, Krasławia oraz Jekabpils. Koncert rozpoczęło odśpiewanie hymnów państwowych Polski i Łotwy. Prowadzący Dana Rymwit-Mickiewicz i Kacper Piaszczak przypomnieli, dlaczego właśnie w taki sposób obchodzimy to święto. Należy pamiętać zarówno bohaterów, jak i pieśni z tamtych lat, które były wtedy dla legionistów podporą i dodawały im sił do walki. Uroczysty koncert rozpoczęła Orkiestra Kameralna Daugava pod batutą dyrygenta polskiego pochodzenia Arnoldsa Greenbergsa, która wykonała wiązankę polskich melodii z okresu, kiedy Polska odzyskiwała niepodległość. Nie zabrakło dostojnych gości. Swoją obecnością uroczystość zaszczycili mer Dyneburga Andrzej Selksniś, dyrektor Biura Polonijnego Senatu R P Grzegorz Seroczyński, kierownik Wydziału Konsularnego Ambasady R P w Rydze pierwszy radca Małgorzata Hejduk-Gromek, prezes Fundacji Pomoc Polakom na Wschodzie Mikołaj Falkowski, księża Edward Woronecki, Robert Maciejewski oraz Walery Olszewski. Mer miasta Daugavpils Andrzej Selksniś podkreślił historyczną wspólnotę narodów polskiego i łotewskiego oraz stwierdził, że Polacy wiedzą, jak walczyć i jak zwyciężać. Konsul R P Małgorzata Hejduk-Gromek z okazji Święta Narodowego złożyła życzenia przybyłym na uroczystość gościom oraz w imieniu ambasadora R P Moniki Michaliszyn przeczytała list gratulacyjny. Po przemówieniach dla widzów zatańczył zespół tańca ludowego Kukułeczka z Dyneburga, który wprowadził na scenę dynamikę i szczyptę polskiego temperamentu.
Dynamiczną kompozycję choreograficzną kontynuowała wiązanka pieśni z okresu walki o wolność.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńko, z tej wojenki wróć. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róże, najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róże, najpiękniejszy kwiat.
Goście na sali mieli okazję usłyszeć także polskie pieśni patriotyczne w wykonaniu chóru Jutrzenka z Rezekne, a także zespołu instrumentalnego i wokalnego z Polskiego Gimnazjum imienia Stefana Batorego w Rezekne. W dalszej części koncertu na scenie znowu pojawił się zespół Kukułeczka.
Wygadana porucznikiem raz, dwa, trzy. Wykształcona pułkownikiem raz, dwa, trzy. Gdy będzie chłopców kochała, gdy będzie kochała, dojdzie stopnia generała raz, dwa, trzy.
Następnie wzruszeni widzowie obejrzeli układ choreograficzny Musztra Ułańska oraz Mazura w wykonaniu starszej grupy Kukułeczki.
Jedzie ułan, jedzie, szablą pobrzękuje. Uciekaj dziewczyno, bo cię pocałuję. Hej, hej, ułani, szablą pobrzękuje. Uciekaj dziewczyno, bo cię pocałuję. Hej, hej, ułani, szablą pobrzękuje. Uciekaj dziewczyno, bo cię pocałuję.
W połowie koncertu prezes Z P L Ryszard Stankiewicz wręczył prezesom oddziałów Z P L honorowe odznaki Zasłużony działacz Związku Polaków na Łotwie. Odznaki również otrzymali członkowie zarządu Dyneburskiego Promienia. W dalszej części uroczystego koncertu wspólnie z zespołem wokalnym wystąpił chór Promień i chórek szkolny pod kierownictwem Aliny Łapińskiej. Prężnie działający przy Centrum Kultury Polskiej zespół wokalny Barwy Daugawy przygotował kilka utworów.
Mnie matula zakazała, ojojoj, ojojoj, żebym chłopca nie Ojojoj, ojojoj. A ja chłopca za szyję będę kochać, póki żyję. Będę kochać, póki żyję.
Kulminacją koncertu była kompozycja wokalno-choreograficzna na podstawie piosenki Dzied ma nad wesele w wykonaniu wszystkich kukułek. Było to tak uroczyste i niezwykłe, że na widowni zabrzmiały gromkie oklaski, a niektórzy ocierali nawet łzy wzruszenia. Uczestnicy uroczystego koncertu jeszcze raz udowodnili, że my, jak mówił Jan Paweł drugi, spadkobiercy idei i marzeń kilku pokoleń Polaków o niepodległej ojczyźnie, wdzięczni naszym praojcom za zwycięstwo w walce z zaborcą, zapewniamy, iż ofiara z blizn i krwi przelana na drodze do niepodległości nigdy nie zostanie zapomniana.
Wolność i niepodległość to jest największy dar dla naszego i przyszłych pokoleń, o którym powinniśmy pamiętać, budując przyszłość i ciesząc się ze swoich osiągnięć i sukcesów. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam do śledzenia wydarzeń z życia Polaków Łotwy w naszym następnym programie. Do zobaczenia!